O. To właśnie jest objaw złego działania mm, czujnika położenia wału. Jeżeli to się ciągle powtarza, to znaczy, że tam coś jest nie halo. No, jak gdyby czujnik był kompletnie zepsuty, to silnik by w ogóle nie pracował, ale jeżeli tam się coś rusza, przesuwa i tam minimalnie mu wydaje błędy po prostu jakieś, no to się pojawiają takie sygnały. I takie błędy można odczytać na komputerze. Za każdym razem, gdy coś tam się działo z tym czujnikiem, gdy pojawiały się te błędy na tym zębie A i w obwodzie czujnika położenia wału, to było tak, że jechałem, silnik pracował równiuteńko i nagle zupełnie bez przyczyny, czasem w czasie jazdy, czasem gdy stałem na światłach, coś tam jakby przeskakiwało i silnik zaczynał nierównomiernie pracować. Tak jakby na czterech cylindrach jakby mu jednego tam zapłonu brakowało. Zaczynał oddychać na biegu jałowym, takie o, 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 cały czas. I za każdym razem, gdy to się działo, charakterystyczne było to, że pojawiał się komunikat tutaj na tym wyświetlaczu komunikatów o różnych tam błędach, że system antyskid wymaga regulacji. Nie wiem, jak ten antyskid tam działa i co to miało wspólnego, ale coś miało, bo zawsze się to tak było skorelowane ze sobą. Prawdopodobnie ten system antyskid porównuje pracę silnika, nie wiem, z pracą A B S-u. Nie mam pojęcia, co on tam wykrywa, ale zawsze, zawsze się taki komunikat pojawiał wtedy, kiedy ta praca silnika była do niczego. No i to było tak, że gasiłem silnik, po trzech odpaleniach, tam zgaszeniach, znowu zaczynał równo pracować, przez jakiś czas jeździł, potem znowu coś pykało i znowu, znowu nierówno pracował, tak jakby na trzech cylindrach. Wymieniłem wszystkie cewki, no po prostu świece wymieniałem wielokrotnie, nic, po prostu nic na komputerze, nikt nic mi nie był w stanie wykryć, no tylko te błędy tego położenia wału, ale czujnik pracował, no bo gdyby on w ogóle nie pracował, to silnik by zgasł, nie chciał zapalić.
No inna sprawa, że rzeczywiście coś musiało się z nim dziać, bo czasami były problemy z zapłonem, czasami wielokrotnie kręciłem, kręciłem i nie zapalał, e, aż w końcu zapalił. No nigdy mnie nie zawiódł, to trzeba przyznać e, samochodowi, że, że, że nigdy mnie nie zawiódł gdzieś tam w trasie, ale by, by było ciężko nim jeździć, jak, jak właśnie wpadał w ten tryb takiego jakiegoś dziwnego zawieszenia, jakichś błędów. I mówię, no nikt, nikt w warsztatach nie wiedział, jak to znaleźć, bo oczywiście jak przyjeżdżałem do warsztatu, wszystko równo pracowało. Jeździli, jeździli, mówili, nie ma tam jakiś błąd, ale skąd on się wziął, to takie błędy to się mogą powtarzać, a, a nic to niby nie znaczy. No efekt był taki, że męczyłem się z tym chyba ze trzy czy cztery lata. Eee, wiedziałem już, że to jest kwestia tego czujnika. Wymieniłem go nawet na nowy i to trochę pomogło na jakiś czas, ale potem się zawziąłem, bo znowu się to zaczęło pojawiać i rozmontowałem to wszystko. Okazało się, że to nie była kwestia czujnika, tylko mocowania czujnika, które było pęknięte i nie trzymało jak należy. Raz kiedyś jeden y, pomocnik właściwie w tym warsztacie powiedział, że a, y, że trzeba by pewnie wyczyścić ten czujnik położenia wału. Ale on nie mógł tego zrobić, bo to ten czujnik to ciężko się do niego niby dostać. Faktycznie nigdzie na YouTubie nie mogłem znaleźć filmiku, gdzie jest czujnik położenia wału w Volvo S sześćdziesiąt. No, w końcu wiedziałem mniej więcej, jak on może wyglądać, że musi mieć wtyczkę, więc obszukałem dokładnie, dokładnie po prostu wszystkie możliwe miejsca, zaczynając oczywiście od spodu, ale okazało się, że on jest na wierzchu i że wymiana jego właściwie nie jest trudna, bo wystarczy mieć e, klucz dziesiątkę na długiej sztycy i się go bezproblemowo odkręca. Generalnie, jeżeli silnik oddycha, zachowuje się, jakby pracował na trzech cylindrach, czy pracuje w sumie na trzech cylindrach, bo tam pewnie źle wymierza, kiedy ma podawać impuls do świec. Jeżeli pojawia się ten komunikat, że ten system antyskid wymaga regulacji czy kontroli, to to może właśnie świadczyć, zwłaszcza jeśli ktoś na komputerze może stwierdzić, że tam są te błędy zęba A. To może świadczyć, że coś jest nie tak z czujnikiem, ale nie to, że on jest całkiem zepsuty i do wymiany, tylko że on po prostu albo jest poluzowany i tam źle pracuje, albo coś się z nim dzieje w trakcie jazdy, może się odgina od temperatury i po prostu podaje jakiś błędny jeden czy dwa sygnały i potem już komputer sobie z tym nie może poradzić. Volvo S sześćdziesiąt. Gdzie jest położony czujnik? <laughs> Gdzie jest położony czujnik położenia wału? Otóż jest on mniej więcej tu. Tam w dole, czego kompletnie z tej pozycji nie widać chyba. Aczkolwiek Zaraz sobie to o, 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 o. To jest nakręteczka i częściowo tam widać wtyczkę czujnika położenia wału. I tutaj od góry, jak się sięgnie długą sztycą z, nakrę- z kluczem dziesiątką nasadowym, to można tą nakrętkę odkręcić. No, wkładając tam ręce, trochę może to nie jest zbyt wygodne tutaj się dostać, ale da się to zrobić. Można ten czujnik wykręcić. Mniej więcej tej długości sztyce, mniej więcej tu trzeba włożyć, no tam sobie dobrze oświetlić, trafić w nakrętkę i wykręcić. Także nie jest on aż tak bardzo trudno dostępny. Gorzej, jeżeli się chce wykręcić nie tylko czujnik, ale i taki uchwyt mocujący ten czujnik do korpusu silnika. Wtedy trzeba prawdopodobnie zdjąć albo cały filtr z obudową, albo przynajmniej górną część obudowy sobie dobrze odgiąć, no żeby tam się naprawdę można było dostać, bo śruby są, że tak powiem, prostopadle. Dwa torksy trzymają, więc, więc tam trzeba mieć dostęp, żeby się, żeby to odkręcić, ale też da się zrobić bez większej rozbiórki tutaj silnika. No i właśnie jak się odkręci tą nakręteczkę, dziesiątkę, to już czujnik można wyjąć, odpiąć od wtyczki i wymienić, jeśli potrzeba wymienić sam czujnik. Także nie trzeba rozmontowywać właściwie nic, znaczy nie trzeba wyjmować całego filtra powietrza i robić sobie dostępu, bo tam się da rękami to jakoś sięgnąć, wyjąć, a odkręcić można od góry. Jeśli ma się dziesiątkę na długiej sztycy, to nie ma problemu.
Tutaj widać dobrze miejsce mocowania czujnika położenia wału. On jest tu wyjęty, widać zęby na kole zamachowym, które pobudzają ten czujnik, żeby on wysyłał impulsy do komputera. I czasami trzeba wymienić nie tylko czujnik, ale i to mocowanie, albo nawet wręcz trzeba wymienić tylko to mocowanie, bo czujnikowi zwykle nic się tam złego nie dzieje. No taka śrubka Torx <clears throat> trzydzieści albo trzydzieści parę, bo jakiś luźno mi tu chodził. Wyjęcie tego czujnika razem z tym uchwytem jest trochę pierdliwe, bo tam jest lot wody do silnika. Nie wiem, czy to widać na zbliżeniu. O, trzeba się tam strasznie namanewrować, żeby to wyciągnąć. Ale da się zrobić, no. O ile oczywiście da się odkręcić te dwie śruby. Można sam czujnik wyjąć od góry, odkręcając nakrętkę i w ogóle nie demontując tu niczego. Długim śrubokrętem da się to zrobić. Tylko najczęściej problemem wcale nie jest ten czujnik. Tylko to coś. To mocowanie tego czujnika. Nie wiem, kto wymyślił takie podwójne, że tu jest mocowanie na jakimś plastiku. No może ma to jakiś cel. Natomiast na pewno projekt tego mocowania został powierzony jakiemuś ciężkiemu idiocie. No, no nie da się niestety. No mam nadzieję, że to nie był inżynier, tylko jakiś po prostu projektant bez wykształcenia. No, kretyn, który wymyślił mocowanie śrubki trzymającej jako jedyna ten czujnik, tak, bo to wchodzi tu i tu się nakręca. I to mocowanie w tym plastikowym elemencie wygląda tak, że pęka, bo jest tu po pierwsze za mało plastiku. Ale to byłoby jeszcze pół biedy, że jest za mało plastiku. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że mimo że projektował specjalną śrubę, w której jest takie nacięcie, w który plastik w trakcie wtryskiwania we wtryskiwarce ma wejść w to nacięcie i trzymać dodatkowo tę całą śrubę, to nie wiem po co wymyślił, e, że jest to zwykła śruba, jeszcze taka zaoblona, zamiast zrobić tu po prostu prostokąt jakiś, no trójkąt, no coś, co mocno siedzi i nie daje się obrócić. Problem polega na tym, że to siedzi bardzo delikatnie i wystarczy trochę za mocno dokręcić i po prostu się ukręca.
A po ukręceniu już niestety nie trzyma czujnika tak jak należy i ten czujnik sobie no tak luźno lata, trochę się odgina, no może nie całkiem luźno lata, ale efekt jest tego taki, że co jakiś czas wysyła błędy do systemu i silnik zaczyna źle pracować. I oczywiście zanim człowiek się domyśli, że to, to jest przyczyną, że to są takie minimalne drgania czy naprężenia na skutek temperatury silnika, to oczywiście może pięć czujników wymienić i kombinować na różne sposoby, bo jak to jest, no chyba że tu pęknie ten plastik, tak jak tutaj pękł, no to wtedy już zaczyna być widać, ale dopóki nie pęknie, to domyślić się, że ta śrubka nie trzyma, bo się już ukręciła, przekręciła i tu jest luźno, no nie jest wcale tak prosto. A już szczególnie domyślić się po objawach tego silnika. To o tym już trochę mówiłem. W każdym razie człowiek, który to projektował, z całą odpowiedzialnością mogę powiedzieć, że jest idiotą. No ale co zrobić, czasami idioci dostają odpowiedzialne zadania i tak właśnie się z nich wywiązują. O. Bo to naprawdę to nie jest kwestia materiału, że to plastik, a to metal. Nie, to wystarczyło inne kształty wymyślić, trójkątny łeb, prostokątny łeb, cokolwiek, jaskółczy ogon, nie wiem, no jakikolwiek inny kształt, tylko nie taki. I to by powodowało, że ta śruba tu trzymałaby się na wieki wieków amen po prostu. I żeby ją urwać, to trzeba by było naprawdę połamać cały ten plastik, no wtedy już człowiek by wiedział, co się stało. Ale to, że ona się tu obluzowała, lekko przekręciła, to trudno to stwierdzić, jak się tego nie wymontuje i nie obejrzy dokładnie. No niestety, <clears throat> jako część zamienną można kupić tylko taki sam idiotyczny element, idiotycznie zaprojektowany, mając nadzieję, że dłużej wytrzyma niż to.